Cześć. Mamy do policzenia tutaj granicę funkcji, która jest różnicą dwóch pierwiastków kwadratowych przy x dążącym do minus nieskończoności. No to najpierw sobie oceńmy, czy da się od razu ustalić, jaka będzie ta granica. I mamy tak, zobaczcie, pod pierwiastkiem mamy tu funkcję kwadratową i pod drugim pierwiastkiem też mamy funkcję kwadratową. I jak widzimy, współczynniki przed x kwadrat są dodatnie, bo to jest jeden, tak? X kwadrat to mamy x kwadrat. I pamiętacie pewnie, jak wygląda parabola, tak? To jest wykres funkcji kwadratowej. Ja tu sobie coś tam szybciutko narysuję. Tak, jakieś przykładowe parabole. I widzimy, że jak współczynnik jest dodatni, no to ramiona tej paraboli są skierowane ku górze. Czyli mamy taki uśmieszek tak zwany, tak? Mamy tutaj dowolną parabolę i jak widzicie, zarówno w minus nieskończoności i w plus nieskończoności ta funkcja dąży nam do plus nieskończoności. Czyli mamy tak, pod pierwiastkiem mamy tu plus nieskończoność i odjąć plus nieskończoność, czyli mamy do czynienia tutaj z symbolem nieoznaczonym nieskończoność odjąć nieskończoność, więc musimy sobie ten wzór przekształcić. I zaczniemy od skorzystania ze wzoru skróconego mnożenia. To tak naprawdę zawsze się wykorzystuje go przy takiej różnicy pierwiastków kwadratowych. I zobaczcie, oznaczmy sobie, że tu będzie nasze a, pierwszy pierwiastek, odjąć b, drugi pierwiastek. I jak widzicie, ja ten wzór na dole już przekształciłam, czyli jak mieliśmy a kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b razy a plus b, no to e, tak sobie go przekształciłam, żeby mieć a minus b, tak jak mam tutaj nasza funkcja wygląda, a minus b. I podzieliłam obie strony przez a plus b i mam a kwadrat minus b kwadrat przez a plus b. Więc teraz, teraz zrobimy tutaj na naszej funkcji dokładnie to samo, co zrobiliśmy na wzorze. I mamy tak, zobaczcie, na górze w liczniku a kwadrat minus b kwadrat, czyli podnosimy do kwadratu to, co mamy tutaj, te pierwiastki. I jak wiecie, to one po prostu, te pierwiastki się zniosą, bo kwadrat i pierwiastek to jest potęga jedna druga, czyli jedna druga razy dwa daje nam jeden, tak? I pierwiastek nam znika. I teraz mamy odjąć, więc zmieniamy od razu też znaki, bo musimy odjąć to wszystko, co jest pod pierwiastkiem, czyli musimy odjąć x kwadrat i musimy odjąć x i musimy odjąć jeden. I teraz w mianowniku będzie a plus b, czyli te pierwiastki dodane do siebie x kwadrat minus trzy x plus jeden pod pierwiastkiem i dodać drugi ten pierwiastek x kwadrat plus x plus jeden.
Dobrze, to teraz sobie uporządkujemy. Mamy limes, x dąży do minus nieskończoności. I mamy tak, x kwadrat odjąć x kwadrat, czyli nie ma x kwadrat, minus trzy x minus x, czyli minus cztery x i plus jeden minus jeden, czyli nie ma. I na dole mamy to, co mieliśmy, czyli te pierwiastki. X kwadrat minus trzy x plus jeden pod pierwszym pierwiastkiem i dodać drugi pierwiastek. Dobrze. No to teraz przejdziemy sobie do ocenienia granic. E, mamy teraz tak, zobaczcie. E, w liczniku mamy minus cztery razy minus nieskończoność, czyli będziemy mieli tutaj e, w liczniku plus nieskończoność, tak? Bo minus zmieni nam znak, czyli mamy nieskończoność dzieloną przez, e, no i na dole też mamy nieskończoność, czyli nieskończoność przez nieskończoność. Musimy więc dalej przekształcać. I teraz zrobimy sobie tak, że wyłączymy sobie x przed nawias w mianowniku, tak żeby móc skrócić ten x, bo on tutaj nam przeszkadza, bo przez to mamy tę nieskończoność w liczniku. Dobrze, no to teraz minus cztery x zostaje nam w liczniku. I wyłączamy teraz sobie tak. Żeby mieć wyjęte spod pierwiastka x, no to x kwadrat musimy sobie pod pierwiastkiem wyjąć przed nawias, więc będziemy mieli tutaj x kwadrat, a w nawiasie jeden odjąć trzy dzielone przez x plus jeden dzielone przez x kwadrat. I to jest ten nasz pierwszy pierwiastek i z drugiego pierwia- przy drugim pierwiastku robimy to samo, czyli mamy x kwadrat pod pierwiastkiem wyciągnięte przed nawias i w środku jeden plus jeden przez x plus jeden przez x kwadrat. Dobrze. To teraz lecimy dalej i mamy tak. Ym, przy x dążącym do minus nieskończoności minus cztery x w liczniku, a w mianowniku mamy tak. Spod pierwszej, pierwszego pierwiastka wyciągamy x i spod drugiego wyciągamy też x, pierwiastkujemy ten x kwadrat i ja go sobie od razu pod, przestawię przed nawias. I w środku mamy tak, pierwiastek jeden minus trzy przez x plus jeden przez x kwadrat a, i plus drugi ten pierwiastek jeden plus jeden przez x plus jeden dzielony przez x kwadrat.
Zamykam nawias i widzicie, że mamy teraz x na, do skrócenia, tak? Czyli mamy x do skrócenia. I teraz zobaczcie sobie, mamy tak. Będziemy sobie granice teraz określać. Na górze mamy minus cztery, czyli tutaj będzie minus cztery w liczniku. I patrzymy sobie teraz na dolne pierwiastki. I mamy tak, w dolnym pierwiastku mamy jeden, to będzie jeden. Minus trzy dzielone przez x. trzy dzielone przez nieskończoność lub minus nieskończoność jest bliskie zera, bo ten ułamek jest e, ogromny, tak? E, ma mianownik ogromny, więc im większy mianownik, tym bliżej zera, więc to dąży do zera. I to samo jeden przez x kwadrat też dąży nam do zera. I teraz drugi pierwiastek. Tu mamy jedynkę, więc to będzie też jeden. jeden przez x, ta sama sytuacja co przy poprzednim, dąży do zera i jeden przez x kwadrat też dąży do zera. I teraz zobaczcie, mamy tak. Możemy już obliczyć granicę, tak? Bo mamy w liczniku minus cztery, a w mianowniku mamy tak, pod pierwszym, pierwszym pierwiastkiem jedynkę, więc pierwiastek z jeden to będzie jeden i dodać pod drugim pierwiastkiem też jedynka, więc znowu jeden, więc mamy tutaj minus cztery dzielone na dwa, czyli nasza granica to będzie minus dwa.